Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Mam dzisiaj ogromną przyjemność podzielić się z Państwem swoją pasją naukową. Pracuję w Katedrze Technologii Szkła i Powłok Amorficznych i mam przyjemność kierować tą katedrą. Wraz z zespołem swoich pracowników zajmujemy się różnymi obszarami badawczymi, które koncentrują się tak naprawdę wokół szeroko pojętej nauki o szkle. Przede wszystkim jako pierwszy obszar badawczy to mogłabym wymienić technologię szkieł przemysłowych, czyli tych dobrze przez Państwa znanych, użytkowych, które produkuje się w bardzo dużym wolumenie, czyli w produkcji masowej. I w tym zakresie zajmuję się szkłami gospodarczymi, szkłami opakowaniowymi, ale również szkłem płaskim flot i nie tylko, bo i walcowanym. Jeśli chodzi o kolejny obszar badawczy, no to moja taka bardzo wielka naukowa pasja to szkła specjalne dla optoelektroniki, szkła, które domieszkowane są pierwiastkami ziem rzadkich albo w trybie pojedynczego domieszkowania, albo podwójnego, albo w kooperacji mieszanych domieszek. No i te szkła stosowane są dla zastosowań specjalnych w różnych urządzeniach optoelektronicznych, o których dzisiaj troszeczkę powiem. No i proszę Państwa, ostatni obszar to są takie aspekty środowiskowe, czyli poruszam problemy uzdatniania odpadów, wpływ odpadów na gospodarkę, czy też ich przetwarzania, aby mogły się stać pełnowartościowymi wyrobami. Proszę Państwa, ten rok obecny jest dla mnie bardzo szczególny, z tego względu, że z inicjatywy Międzynarodowej Komisji Szklarskiej i około bodajże 2000 jednostek wspierających, głównie uniwersytetów, instytutów, zakładów przemysłowych, organizacja na naszą prośbę Narodów Zjednoczonych zatwierdziła oficjalnie wydarzenie Rok 2022 jest ogłoszony na świecie Międzynarodowym Rokiem Szkła. Geneza tego wydarzenia i tak jakby tej genezie towarzyszyła taka przesłanka, jeżeli, proszę Państwa, definiujemy epoki albo poprzez narzędzia stosowane w takiej epoce, albo poprzez wyroby wytwarzane, no to wiadomo, że mieliśmy kolejną epokę kamienia, brązu, żelaza, a dzisiaj możemy powiedzieć, że żyjemy w epoce szkła, no bo przecież szkło towarzyszy Państwu na co dzień i może nawet sobie Państwo nie zdajecie sprawy, ale niektóre dzisiaj czynności, chociażby takie jak Ten wykład, który jest transmitowany, nie byłby możliwy bez wszechobecnej telekomunikacji Fiber to the Home, technologii pracującej z wykorzystaniem światłowodów szklanych. Ja już nie będę wspominać i wymieniać innych zastosowań szkieł, takich użytkowych w życiu codziennym, szkło gospodarcze, szklanki, kieliszki, szkło żaroodporne, szkło jako opakowania szklane dla przemysłu farmaceutycznego, spożywczego, perfumeryjnego, szkło wszechobecne w architekturze, szkło płaskie, które stanowi nie tylko materiał wypełniający w postaci pojedynczego okna, ale całe elewacje szklane i w końcu szkło jako materiał konstrukcyjny. Są to różnego rodzaju belki, wsporniki, tarasy szklane, żebra szklane, czy też rury wykonane ze szkła, które mogą udźwignąć 33 tony. No i w końcu szkła dla medycyny, tutaj kilka obszarów szkła, które mogą być używane jako implanty w chirurgii szczękowo-twarzowej, implanty kostne, szkła jako nośniki leków, no i szkła będące elementem urządzeń medycznych, tych diagnostycznych. No i w końcu optoelektronika, cała gama różnego rodzaju modulatorów częstotliwości, światłowodów pracujących w różnych zakresach długości fali, no i właśnie te światłowody. Proszę Państwa, szkło spośród innych materiałów wyróżnia się pewnymi unikalnymi właściwościami, a te właściwości szkła są konsekwencją ich budowy wewnętrznej. Jeżeli byśmy Państwo popatrzyli, to spośród 5 stanów skupienia materii każdy z tych ma inną budowę wewnętrzną i coraz tak hierarchicznie to ułożyłam na tym slajdzie, ale Państwo widzieli stopień uporządkowania tej budowy wewnętrznej. Przechodząc do ciał stałych, w obrębie ciała stałego możemy wyróżnić dwa stany, albo krystaliczny, albo amorficzny. Proszę zwrócić uwagę, że w tym krystalicznym elementy struktury periodycznie się powtarzają, natomiast w tym stanie amorficznym nie mamy tego porządku dalekiego zasięgu, jedynie porządek bliskiego uporządkowania elementów budowy wewnętrznej. I właśnie szkła należą do tego typu materiałów. Jest to ciało stałe amorficzne. Tak specyficzna budowa wewnętrzna powoduje, że one mają właściwości zupełnie inne niż tradycyjne materiały krystaliczne. Do tych właściwości między innymi należy izotropowość, przeobrażenia zachodzące w sposób ciągły, nadmiarowa entropia, ale również, proszę Państwa, charakterystyczna temperatura, temperatura transformacji stanu szklistego, brak temperatury topienia.
Proszę Państwa, jeszcze jedna bardzo ważna właściwość szkła to barierowość. I ta cecha znana była naszym przodkom już od w ogóle wytwarzania szkieł. To jest proces znany od tysiącleci. Już starożytni Egipcjanie potrafili wytwarzać nie tylko wyroby ozdobne, ale również opakowania szklane służące do przechowywania produktów spożywczych. I tutaj właśnie przez kolejne tysiąclecia zawsze opakowanie kojarzyło się, opakowanie szklane z materiałem no, takim trudnym do zastąpienia, jeżeli chodzi o tą cechę barierowości. Cóż to jest takiego? To jest, proszę Państwa, taka właściwość, że nic z produktu spożywczego nie przedostaje się do opakowania i odwrotnie. I proszę Państwa, potwierdzeniem tego faktu jest znalezisko w miejscowości w Niemczech podczas wykopalisk prowadzonych w grobowcu rzymskim. Znaleziono, proszę Państwa, najstarszą na świecie butelkę szklaną z winem. To jest najstarsza butelka z zawartością. Ona jest zatkana korkiem, liczy sobie 1650 lat. I co jest, proszę Państwa, ciekawe, że według najnowszych badań naukowców substancja, która się tam znajduje, jest dzisiaj przydatna do spożycia. No jeszcze nie ma śmiałka, kto by tą tak zabytkową butelkę otworzył. Proszę Państwa, ten trend, ta tendencja opakowywania produktów spożywczych trwała do lat 70. No i później nastąpiła tak jakby zmiana trendu. Ona wynikała z tego, że pojawiły się tworzywa sztuczne. Ja przytoczę tu taką sentencję z filmu Absolwent, gdzie Dustin Hoffman powiedział, tworzywa sztuczne są przyszłością. I nie jest moim zamiarem dyskredytowanie tworzyw sztucznych, ale podkreślenie tych właściwości szkła, gdzie postaram się Państwa przekonać, że one są niezbędne do takich zastosowań. Dlaczego tak się stało? Dlaczego tworzywa sztuczne wypierały stopniowo opakowania szklane? No przede wszystkim dlatego, że były konkurencyjne, jeżeli chodzi o wagę opakowania. Dzisiaj prace badawcze koncentrują się głównie w tym zakresie na tym, żeby odchudzić, żeby zredukować masę poszczególnych opakowań, aby były konkurencyjne. Bezkonkurencyjne są, jeżeli chodzi na pewno o te właściwości, czyli po pierwsze barierowość, a po drugie również ochronę przed promieniowaniem ultrafioletowym. No i proszę Państwa, prace technologiczne koncentrują się między innymi na modyfikacji składu chemicznego, na zmianach metod formowania, doboru narzędzi formujących czy środków uszlachetniających na gorąco, bo miejcie Państwo świadomość, że każdy wyrób szklany jest uszlachetniony powłoką z warstw nałożonych tlenków w procesie wysokotemperaturowym i później uszlachetniony na zimno powłokami polimerowymi, które nadają połysk. Te procesy mogą spowodować 30% podwyższenie wytrzymałości. Tu mają Państwo przedstawioną redukcję masy wyrobów szklanych zaproponowaną przez różne światowe firmy. Proszę zwrócić uwagę na tą buteleczkę do wody mineralnej wymienioną jako ostatnią istotna redukcja. Ta butelka produkowana jest obecnie ze szkła bezbarwnego, ze szkła oranżowego czy ze szkła zielonego i nie tylko jest opakowaniem do piwa. Szkło ma jeszcze jedną bardzo ważną właściwość, to znaczy jest w 100% recyklingowalne. Co to oznacza? Że jest zawracane do cyklu technologicznego i wykorzystywane jako pełnowartościowy surowiec. Ale żeby tak się stało, taka stłuczka szklana musi być uzdatniona w zakładach recyklingowych. No i tak się dzieje, tam są sortery optyczne, które doskonale sobie radzą z segregacją szkła na poszczególne frakcje, czyli wielkości, z odróżnianiem szkieł kolorowych, czyli zielonych od oranżowych czy bezbarwnych. Natomiast na ten moment bardzo duże problemy sprawia dla tych urządzeń sortujących odróżnianie szkła od przeźroczystej szkłoceramiki. I tutaj macie na zdjęciu Państwo takie próbeczki, które no, gołym okiem moglibyśmy powiedzieć, że takim okiem nieuzbrojonym, że jest to szkło, a jednak jest to wyrób typu szkło ceramika o zupełnie innych właściwościach. Mianowicie w wyższej temperaturze topienia, bliskim zeru bądź ujemnym współczynniku rozszerzalności, no i odporności na nagłe zmiany temperatur około 800 stopni. Takie wyroby spotykacie Państwo w płytach kuchenek albo nawet jako frontowe panele kominków. No i proszę Państwa, jeżeli takie zanieczyszczenie znajdzie się w stłuczce szklanej i trafi do cyklu produkcyjnego, powoduje olbrzymie problemy technologiczne, nawet skutkujące zatrzymaniem linii. Podjęłam się dla jednego z większych recyklerów w Polsce wyzwania skonstruowania i zaprojektowania urządzenia optycznego, które w trybie rzeczywistym na linii technologicznej będzie potrafiło odróżnić skutecznie szkło i szkło ceramikę. I z pewnych względów nie mogę <laughs> pokazywać Państwu całego schematu linii technologicznej, jedynie w skali laboratoryjnej zasadę działania. Proszę Państwa, kondensator sprzężony z włóknem optycznych, system laserów pracujących w długości fali od 200 do 500 nanometrów, lustro paraboliczne i soczewki. Docelowa realizacja, w docelowej właściwie wyeliminowałam włókno optyczne, więc źródłem fali sondującej jest tylko kondensator, który jest sprzężony z fotodiodą i lusterkami umieszczonymi w polu magnetycznym, które skanują kątowo materiał kilkaset razy na sekundę. Efektem tego jest otrzymanie w próbie produkcyjnej na jedną tonę stłuczki szklanej znaleźliśmy, czyli odrzuciliśmy do kosza zasypowego 9,6 grama takiego odpadu. Proszę Państwa, bez szkła nie ma dzisiaj współczesnej architektury, nie ma budownictwa i szkło nie pełni tu tylko roli wypełniającej w postaci okna, ale również całoszklane elewacje. Natomiast wróćmy do tego materiału, tego okna. Zauważyli Państwo, że dzisiaj w standardzie ma miejsce wymiana okien, czy już nowe budynki, jeżeli są tworzone, no, wstawia się w nich okna dwukomorowe, wszystko po to, żeby zwiększyć parametry termoizolacyjne. Takie standardowo produkowane komercyjnie dzisiaj szyby dwukomorowe mają współczynnik przenikania ciepła na poziomie 0,5-0,6 w zależności od konstrukcji. Zależy to oczywiście od szerokości ciepłej, tak zwanej ramki dystansowej. Ale proszę Państwa, czy to jest alternatywa? Czy możemy tu powiedzieć o redukcji masy? Raczej nie, bo dokładamy tu jedną taflę szkła, dobudowując tą drugą komorę. Alternatywą dla takich rozwiązań wpisujących się w trend redukcji masy wyrobów ze szkła jest wytwarzanie szyby próżniowej, która jest szybą bardzo cienką, no i jej wytwarzanie polega na zgrzewaniu w procesie temperaturowym odpowiednio dobranych komponentów, odsysanie powietrza i w środku zamykamy próżnię. Jeżeli chodzi o takie komercyjnie produkowane formatki szyb WIG, to one w procesie wysokotemperaturowym zgrzewane są w temperaturze 400. Mniej panu profesorowi Nocuniowi udało się dla firmy Szkłoland opracować szybę próżniową, gdzie osiągam bardzo podobne parametry, jeżeli chodzi o współczynnik UG. Natomiast temperatura wytwarzania takiego zgrzewania takiego elementu jest 300, a właściwie to zdjęcie dzisiaj tutaj na rogu, to dzisiaj z rana opracowaliśmy szybę WIG zupełnie bazującą na materiałach przeźroczystych, której wytwarzanie odbywa się w temperaturze znacznie niższej, bo zaledwie w temperaturze 240 stopni. Natomiast nie mam na dzisiaj badań współczynnika UG.
Nie można nie wspomnieć, jeżeli chodzi o budownictwo, o fotowoltaice zintegrowanej z budownictwem. Mam wielką przyjemność w tym zakresie współpracować z firmą ML System, która jest liderem, a właściwie pierwszą firmą na świecie, która wprowadziła moduł fotowoltaiczny bazujący na kropce kwantowej. To jest struktura niskowymiarowa, typowy półprzewodnik, w zależności od jej wymiarów i w zależności od kształtu nie można w szerokim zakresie sterować wielkością przerwy energetycznej, a tym samym selektywną przepuszczalnością promieniowania. Zasada działania jest bardzo prosta. Na formatki szkła napyla się, nakłada w opracowanych przez firmę procesach na zasadzie strukturyzacji warstwy przewodzącej i kropki kwantowe. Światło jest przepuszczane przez taką szybę, natomiast światło z zakresu podczerwieni jest absorbowane, no i absorbowana energia światła w zakresie podczerwieni przetwarzana na energię elektryczną. Tutaj mają Państwo podane moce takich urządzeń. No i docelowym rozwiązaniem będzie w zasadzie największa do tej pory wyprodukowana możliwa formatka o wymiarach 2 na 4. Proszę Państwa, dzisiaj wszyscy z Państwa tu obecni i słuchający mnie Państwa w transmisji mają przy sobie telefony komórkowe, a ten panel telefonu komórkowego też wykonany jest ze szkła i to szkła cienkiego. Różne rodzaje szkła stosowane są do produkcji tego typu wyrobów, ale jest to szkło cienkie. Wobec tego należy zastosować takie procesy, aby wzmocnić to szkło w taki sposób, by posiadało odpowiednią wytrzymałość mechaniczną, w szczególności na zginanie. Przeprowadzenie typowego procesu hartowania jest niemożliwe. Alternatywą jest proces wymiany jonowej, takiej obróbki termicznej, kontrolowanej czasem i temperaturą, która polega na zanurzaniu formatki szkła cienkiego w odpowiednio dobranym roztworze soli, gdzie następuje wymiana jonów między jonami roztworu a jonami szkła, wskutek czego w zewnętrznych przypowierzchniowych warstwach szkła tworzą się naprężenia ściskające. I proszę Państwa, wyzwaniem dla mnie była praca z firmą LG. Firma LG postawiła mi ambitny cel zaprojektowanie szkieł na telefony komórkowe przez nich produkowane o lepszych właściwościach niż komercyjnie dostępne szkło Gorilla, które mamy dzisiaj w telefonach Apple'a. Tutaj prezentuję Państwu wybrane parametry właściwości, które otrzymałam, bardzo zbliżone parametry w zakresie wartości naprężeń, no i znacznie wyższą twardość jeszcze przed nakładaniem jakichkolwiek powłok, bo też miejcie Państwo świadomość, że te szkła są w docelowym produkcie pokryte różnymi powłokami chroniącymi nasze aparaty telefoniczne przed zarysowaniem czy przed odciskami dłoni. Proszę Państwa, nieraz Państwu taki telefon upadnie. No i zwykle znajdujecie gdzieś informację, że taki panel jest wykonany ze szkła hartowanego i oczekujecie, że siatka spękań, czyli że ten telefon komórkowy roztłucze się na drobne kawałki, takie jak w przypadku tradycyjnie stosowanego w budownictwie szkła bezpiecznego hartowanego, czyli tutaj fotografia C. Siatka spękań przedstawiona telefonu komórkowego wygląda nieco inaczej. Jeżeli wartość naprężeń ściskających jest bardzo duża, to rzeczywiście będzie ona zbliżona, a jeżeli nie, to będzie właśnie wyglądała tak. I jest to skutkiem tego, że w przeciwieństwie do szkła hartowanego używanego w budownictwie hartowanego termicznie, takie szkło posiada na zewnątrz w warstwach powierzchniowych naprężenia ściskające, natomiast wewnątrz nie posiada strefy naprężeń rozciągających bądź naprężenia rozciągające o bardzo niskiej wartości. To tłumaczy nam charakter pękania naszych telefonów komórkowych. No i proszę Państwa, w końcu szkła dla optoelektroniki, które otrzymuję w skali laboratoryjnej według ściśle zaprojektowanej dla każdego szkła technologii. Używam bardzo czystych materiałów, odczynnikowo czystych i odpowiednich tygli. Raz są one złote, raz platynowe, raz ceramiczne. Opracowuję różne matryce w szerokim zakresie składów, czyli modyfikacja i wzajemne stosunki między poszczególnymi składnikami, a także dobieram domieszki aktywne. W zależności od rodzaju domieszki i ich stężenia te szkła będą czy pełnią różne funkcje. Przedstawiam tutaj szkła, które mogą być wykorzystywane jako modulatory magnetooptyczne. Proszę zauważyć, jest to skład szkła telurowego. Drobna modyfikacja takiego szkła powoduje zmianę, reorganizacja struktury, która ma miejsce, powoduje zmianę właściwości tego materiału z typowego diamagnetyka na paramagnetyk, wywołanie efektu Faradaya i w końcu wysokiej wartości stałej Verdeta. Szkła stosowane jako wzmacniacze EDFA, wzmacniacze erbowe, wzmacniacze sygnału.
Niekoniecznie zamieniając go długo na długofalowego, niekoniecznie zamieniając go na sygnał elektryczny. Takiego rodzaju matryce w przyszłości dla wytwarzania światłowodów pracują przy długości fali 1550 i w nich bardzo ważnymi właściwościami jest po pierwsze stabilność takiej matrycy, brak krystalizacji, po drugie minimalizacja grup OH, które później odpowiedzialne są za różne straty, na przykład tłumienie, oraz wysoki współczynnik załamania światła, jak i również wartości odpowiednie czynnego przekroju na emisję i absorpcję i współczynnika dobroci. Proszę Państwa, jeszcze w obrębie tych szkieł telurowych, czy fluorotelurowych, czy moich ulubionych teraz telurowo-fosforanowych otrzymuję diody, które świecą i generują światło białe pod wpływem promieniowania światła widzialnego. Zachodzi tutaj efektywny transfer, akurat w tym przedstawionym przypadku, energii między dwoma jonami, no i skutkuje to białą emisją. Tych szkieł, proszę Państwa, to jest właściwie, jeżeli chodzi o naukowy aspekt mojej działalności, to wytwarzam, projektuję bardzo wiele. Projektuję sobie skład chemiczny szkła, teoretycznie jego właściwości i przydatność i później podczas badań weryfikuję, czy rzeczywiście miałam dobry pomysł, czy trzeba jeszcze taki skład zmodyfikować. I teraz pokażę Państwu, tutaj są wymienione takie przykładowe składy szkieł, które na przykład mogą pracować w bardzo szerokim zakresie długości fali telekomunikacyjnej na przykład, ale pokażę Państwu tu na filmiku taki przykład szkieł, które pod wpływem źródła światła lasera zielonego 532 świecą na pomarańczowo, czyli mamy do czynienia z emisją pomarańczową. Proszę zwrócić uwagę, że w dłoni mam szkło krzemianowo-wapniowo-sodowe, czyli jest to takie zwykłe szkło, które może być szkłem w budownictwie, może być szkłem gospodarczym czy opakowaniowym. No i obok szkło wytworzone przeze mnie, domieszkowane pierwiastkami ziem rzadkich. I proszę zwrócić uwagę na emisję światła. Wyraźnie widać emisja pomarańczowa.
Proszę Państwa, dziękuję serdecznie za uwagę. Poruszyłam dzisiaj wybrane aspekty mojej działalności naukowej, badawczej. Pracuję w takiej katedrze, że oprócz kształcenia kształcimy absolwentów dla szeroko pojętego przemysłu szklarskiego i przemysłu przetwórstwa, prowadząc jeszcze dodatkowo studia podyplomowe, ale równocześnie prowadzimy prace badawcze i bardzo szeroką współpracę z przemysłem, wszystkimi hutami szkła i zakładami przetwórstwa. Jesteśmy katedrą o unikalnym profilu kształcenia, bo połączenia katedry, która kształci typowej technologów, czy w ogóle w obszarze typowej technologii, równocześnie z zaawansowanymi badaniami szkieł w Europie nie ma. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani.